Dzień dobry. Dzień dobry i witam z słonecznej Kalifornii. Wita Was Mirek i wita Was
Ula.
Ula. Więc nie wiem, czy wiesz, ale jest coś, co pomaga walczyć z lękiem i depresją, poprawia skupienie, chroni przed stresem i chorobami, spowalnia starzenie, polepsza samopoczucie, zwiększa jakość życia, zmniejsza ciśnienie krwi, obniża ciśnienie krwi, to chyba napisałem dwa razy to samo, zapobiega zapaleniom, poprawia funkcje poznawcze, ułatwia radzenie z bólem i wiele, wiele innych. I żeby nie było, to wszystko jest podparte badaniami. Link do tych badań poniżej. I teraz pojawia się pytanie, czym jest ta magiczna pigułka i jak dużo kosztuje? Prawda jest taka, że to nie jest pigułka, to jest jakaś witamina. Natomiast to wszystko też nie kosztuje nic, poza odrobinką czasu każdego dnia. I dzisiaj o tym opowiemy. Pewnie jak czytasz tytuł filmu, to wiesz, o co chodzi. Natomiast jak nie czytasz tytułu, to nie czytaj, zaraz ci wyjaśnię. Skaczemy? Lecimy. Medytowanie, panie i panowie, medytowanie. To jest właśnie to, co robiłem już przez 99 dni i dzisiaj jest setny dzień. Znaczy medytowałem dużo razy wcześniej, natomiast nigdy nie robiłem tego tak długo, przez tak długi okres czasu. I w dzisiejszym odcinku ten temat poruszymy, czyli czym jest medytowanie, kto ma łatwiej, kto ma trudniej, z czym to ma związek, jak to robić i wiele innych rzeczy. Więc zapraszam. Jesteśmy w ogóle w tej chwili w lesie, nie wiem gdzie, ale jesteśmy w lesie. Właśnie chodzimy z rodzinką w sobotę po lesie. I na czym polega medytowanie? Medytowanie polega na tym, aby się skupić na chwili obecnej. W różny sposób, jest wiele sposobów, jak dzisiaj porozmawiamy, ale ogólnie chodzi o to, że my w dzisiejszych czasach nie spędzamy czasu z naturą, po prostu siedząc i patrząc na staw, albo na kaczkę, albo na ogień, ale spędzamy czas w natłoku, myśląc bardzo dużo o przyszłości, w której się dużo wydarzyło i bardzo mocno się zamartwiając przyszłością, która nastąpi, a tym samym bardzo mało czasu spędzając w teraźniejszości, myśląc o tym, co jest, a dokładniej mówiąc, nie myśląc. I te wszystkie mądre głowy z uniwersytetów, które badają ludzi, którzy medytują w różny sposób, odkryli, że kurczę, to pomaga na wszystko. Jak się okazuje, nasze umysły i nasze ciała zostały bardzo dobrze zaprojektowane przez te wszystkie tysiące lat ewolucji. Natomiast my sami sobie popsuliśmy tę drogę, narzucając wiele różnych rzeczy. Mało kto z nas spędza czas w lesie, dużo z nas spędza czas w miastach, w natłoku informacji, w social media i w innych rzeczach, nie mając czasu na inne rzeczy. I bardzo mało z nas osób ma czas, żeby po prostu na chwilę się zatrzymać i zastanowić się nad tym, co tu się kurczę wyprawia w tej chwili, co tu się dzieje.
A może nic się nie dzieje. I teraz jest ciekawe, jest masa rodzajów medytacji. Takie najbardziej znane i teraz osoby, które wierzą i praktykują, będą miały łatwiej, bo w jakiś sposób medytują, czyli modlitwa, gdy powtarzamy coś, albo modlitwa, gdy po prostu w ciszy siedzimy i myślimy o tym, co się dzieje w tej chwili. To jest właśnie forma medytacji. No, w każdej religii występuje jakaś forma medytacji. Część osób nie uznaje religii, nie wierzy w nic i tym samym nie medytuje, albo nawet wierzy w coś, a nie medytuje. No i tutaj też jest parę rozwiązań. Najprostsze formy medytacji to medytacja polegająca na tym, że skupiamy się na naszym oddechu przez minutę, 2, 10, 20, 30, 60. Są różne odstępy czasu i znam ludzi, którzy medytują 2 godziny dziennie, znam ludzi, którzy medytują 10 minut dziennie i każda forma jest dobra, trzeba gdzieś zacząć. Ale skupianie się na naszym oddechu, wdech, wydech, wdech, wydech. I tutaj kto to robi po raz pierwszy zauważy, że nagle 2 minuty robimy sobie ćwiczenie, nagle jego myśli są już gdziekolwiek w innym miejscu. O to chodzi, nasz umysł cały czas wędruje, szuka nowych pomysłów, nowych historii, to co było wczoraj, to co było jutro, ale jeżeli będziemy robić to wystarczająco długo, nauczymy się wracać, nauczymy się, okej, moje myśli uciekły, wracam do obserwowania oddechu. Inna forma medytacji to tak zwana mantra, czyli powtarzamy coś. Tak jak w religiach jest powtarzanie jakiejś formuły cały czas w kółko, tak samo jeżeli medytujemy, możemy na przykład powtarzać jedną cyfrę albo jakąś jedną rzecz, na przykład drzewo, drzewo, drzewo. Wtedy skupiamy się na teraźniejszości, skupiamy się na tym obecnym słowie drzewo, które wymawiamy. Inna forma, która jest bardzo łatwa do zrobienia, to po prostu jest liczenie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I od początku, albo inne formy. Niektórzy też to łączą z oddechem, czyli wdech 1, wydech 2, wdech 3, wydech 4. W ten sposób spędzamy chwilę czasu i spędzamy ten czas w chwili obecnej. Nie myślimy o przeszłości, nie myślimy o przyszłości, tylko na chwili obecnej, na liczeniu tych oddechów. Kolejna forma medytacji. Są też ciekawsze formy medytacji, na przykład, która jest dostępna w aplikacji Waking Up, o której porozmawiamy za chwilę, by Sam Harris. W tej aplikacji Sam Harris przeprowadza nas przez różnego rodzaju sposoby medytacji. Na przykład mówi nam, żeby patrzeć na jeden przedmiot cały czas, ale też widzieć otoczenie. Ale znowu skupiamy się na obecnej chwili. Są też medytacje, gdzie słuchamy dźwięków. Na przykład siedząc gdzieś i słuchając otoczenia. Słuchając po prostu, co się dzieje w tej chwili. Bo na tym polegają medytacje, żeby nie myśleć za dużo o przeszłości, nie myśleć za dużo o przyszłości. No i są też medytacje, które są związane z pewną rzeczą. Na przykład są medytacje, które są stworzone specjalnie dla osób, które cierpią ból, którzy są po różnego rodzaju chorobach, po nowotworach, którzy mają problemy związane z rodziną. I wtedy po prostu pewna forma faktycznie skupiania się na oddechu, pewna forma wizualizacji, że wszystko jest ok, Pewna forma patrzenia na ból, potem zapominania o bólu, różnego rodzaju metody, które pozwalają nam w różny sposób, myśląc o czymś albo nie myśląc o czymś, pomóc sobie, po prostu pomóc sobie w jakimś aspekcie, który nas w tej chwili dotyka. Ja jestem największym fanem medytowania na zasadzie obserwowania oddechu i liczenia. Bardzo prosto, można zrobić to w każdym dowolnym momencie. Ostatnio czekałem na film Avengers The Endgame. Miałem chwilę, jeszcze nawet nie było reklam. Usiadłem sobie w kinie, pomedytowałem parę minut. Bum, poszło. W większości wypadków medytuję z rana. Tak samo, włączam sobie aplikację, która mówi mi: hej Mirek, oddychaj. Myśl o oddychaniu. Dobra, na razie koniec. Jest to bardzo proste do wykonania i za chwileczkę tylko wyjdziemy z lasu, pewnie za godzinę albo dwie, wrócimy do aplikacji. Pokażę, jakie aplikacje pomagają bardzo dobrze w medytowaniu. Znajdziesz setki aplikacji w iTunes, czy w Google Store, czy w innym rozwiązaniu, których używasz, natomiast powiem Ci, których ja używałem. To jest właśnie te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć aplikacji. Więc aktualnie używam głównie jednej, używam OAK. OAK jest darmową aplikacją całkowicie i tu ma taki fajny element, który się nazywa Mindful Meditate 10 minut. To robię najczęściej. Przez 10 minut skupiam się na swoim oddechu, plus leci muzyczka w tle i tyle. Więc to jest, polecam ją dla osób powiedzmy w drugiej kolejności. W pierwszej kolejności polecam aplikację Headspace. Aplikacja Headspace jest aplikacją płatną, natomiast 10 pierwszych lekcji jest za darmo i tam już taki miły głos i miła chmurka tłumaczy, jak to wszystko działa w bardzo fajny sposób. 10 pierwszych lekcji jest za darmo, potem trzeba zapłacić. Co mamy dalej? Mamy Brain FM, to jest aplikacja dla osób, które już nie chcą słuchać, ale chcą mieć włączoną jakąś muzyczkę w tle i tu jest taka muzyczka, która jest dobra do medytacji, przełącza w cudzysłowie nasz mózg na odpowiedniej częstotliwości. Mamy dalej Omvana, tu jest wiele różnych medytacji, ja używałem jednej, nie pozwalaj, Proceed, Six Phase Meditation, więc całkiem fajne, natomiast nie jestem wielkim fanem tej aplikacji. Mamy aplikację Calm, Take a Deep Breath, też której używałem kiedyś, natomiast już teraz jej nie używam. Wybieramy sobie, co chcemy poprawić, Improve Focus, naucz się medytowania, zwiększ swoje szczęście, lepiej śpi, zredukuj stres. I Waking Up, Sam Harris, który prowadzi nas przez świat medytacji, więc ja nie używam tego. Aktualnie używam tylko OAK i Brain FM, to są dwie aplikacje, których używam i nic więcej.
I dołączyła do mnie moja córka. Cześć. Natomiast to, co robię, bo niektórzy wyobrażają sobie medytowanie jako siedzenie w kwiecie lotosu na kolczastych szpilach. Nie, nie, nie. Możemy medytować idąc, możemy medytować biegnąc, możemy medytować siedząc. Często sobie siadam do fotelu normalnie i zamykam oczy, chociaż niektóre medytacje są z otwartymi oczami, nie ma w tym problemu. Główna zasada polega na tym, nie skupiamy się na tym, co było wczoraj, jutro, skupiamy się na tym, co jest teraz, co nas uspokaja i pozwala nam dobrze funkcjonować. I co jest bardzo ważne, czasami gdy mam bardzo mało czasu, nie mam kiedy usiąść, bo się śpieszę, to zawsze przynajmniej znajduję czas, żeby zrobić 6 wdechów, 6 wydechów. To pomaga obniżyć poziom kortyzolu, plus lepiej się czujemy, obniżamy nasz poziom stresu i możemy dalej działać. Więc czas na moją setną sesję medytacji. Oczywiście jutro nie przestaję, lecę dalej, bo nie widzę sensu, żeby rezygnować z tego. Poniżej widzisz link do takiego fajnego bloga, który zestawia badania praktycznie większości kwestii związanych z medytacją, to co mieliśmy na tablicy samego rana. Więc polecam zagłębić się w ten blog, polecam poczytać, popatrzeć. Nie trzeba słuchać tego, co ja mówię, mówię tylko o swoich przemyśleniach. Mi to bardzo pomaga, szczególnie po 30 dniach. Jeżeli chcesz spróbować, zrób 30 dni i potem, jak się uda, daj znać w komentarzu. Co nie, Ula? Pokaż, jak skaczesz.
Czekaj.
No, daj radę. Bardzo ładnie. Po 30 dniach ja widzę największą różnicę, bo zdarzało mi się przerywać medytowanie i potem wracałem i dopiero po takich 30, 20, 40 dniach następuje zmiana. Więc poczekam tylko, aż skończymy zabawę z córką i ruszam do mojej ostatniej sesji medytacji. Akurat czy ostatniej z kategorii setnej z rzędu, 100 dni z rzędu, więc zapraszam. I to tyle. Numer 100 już za nami, więc odznaczmy go sobie tutaj. 100 dni z rzędu. Polecam każdej osobie, dosłownie każdej, spróbować, zobaczyć, albo w kwestii modlitwy, jeżeli ktoś się modli, albo w kwestii aplikacji, które wskazują, jak to należy robić i potem ewentualnie wybrać swoją drogę. Natomiast taka chwila zatrzymania się i pomyślenia, tak naprawdę nie myślenia o niczym, jest bardzo dobra, co pokazują badania. Tym samym dziękuję bardzo, jeżeli dotrwasz do 30 dni, daj znać pod tym wideo i to tyle. Do zobaczenia jutro. Pa!